Tommy, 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 posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca. Zleca to, jasne. Ja nie mogę stracić tej roboty. Ta, ta, rozumiem. Pogadamy o tym rano, okej? Pogadamy jutro, okej? O, no dobranoc.
Hej.
Suń się.
Pracujesz w niedzielę, co?
Czemu jeszcze nie śpisz? Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
Szkrabie, nie teraz. Nie mam do tego głowy. No.
Proszę.
Co to?
Prezent urodzinowy? No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam... Podoba ci się?
Szkrabie, to jest... Jest super, ale...
Co?
O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie. O, ha, ha, ha.
Skąd wzięłaś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
Tak, chciałbyś.
Śpij dobrze, szkrabie.
Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
Wujku? Halo? O co chodzi? Cholera. Zapomniałam mu jej dać.
Tato? Tatusiu?
O których donosiliśmy, mają związek z przetaczającą się przez kraj pandemią.
Jesteś tu? No gdzie jesteś, tato?
Dowiadujemy się, że zarażeni wykazują wzmożoną agresję i ze względu na zaistniałą sytuację władze...
To niedaleko nas.
Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane...
Co to było? Tato! Tato! Co się dzieje? To jego telefon. Osiem nieodebranych połączeń? Gdzie jesteś do cholery? Oddzwoń. Zaraz będę. Gdzie on jest? Gdzie byłeś?
Sara! Nic ci nie jest?
Ta?
Wchodził tu ktoś?
Nie, niby dlaczego?
Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd!
Tato, przerażasz mnie. Co się dzieje?
To Cooperowie. Coś jest z nimi nie tak. Chyba są chorzy.
Chorzy na co?
Jezu. Jimmy!
Tato!
Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy!
Proszę.
Jimmy, nie podchodź! Jimmy, ostrzegam cię! Nie rób tego! Idź, idź!
O Boże. Z- zabiłeś go.
Sara, posłuchaj mnie.
Rozmawiałam z nim rano.
Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Tak.
Tommy, chodź. Chodź.
Gdzieś ty się podziewał? Masz pojęcie, co tam się dzieje?
Zdążyłem zauważyć.
Cholera. Cały jesteś we krwi.
To nie moja. Jedźmy stąd.
Mówią, że połowa ludzi w mieście ześwirowała.
Czy możemy już jechać?
Zarazili się pasożytem czy coś. Powiedz mi, co się stało.
Później.
Hej, skarbie. Jak się czujesz?
Dobrze. Może włączymy radio?
Tak, jasne.
Dzięki.
Wysiadły komórki. Radio. Po prostu super. Przed chwilą speaker gadał jak najęty.
Mówił, gdzie jechać.
Mówił, że wojsko rozstawia blokady na autostradzie. Nie wjedziemy do hrabstwa Travis.
Musimy stąd spadać. Pojedź siedemdziesiątką jedynką.
Siedemdziesiątką jedynką, tak wiem.
Powiedzieli, ilu nie żyje?
Pewnie dużo. Znalazłem całą rodzinę zmasakrowaną w swoim domu.
Tommy!
Tak. Przepraszam.
Chryste, jak to się stało?
Nie wiadomo. W innych miastach nie jest lepiej. Na początku mówili, że chorują tylko ludzie na południu. Teraz podają, że we wszystkich stanach. Cholera. To farma Luisa. Mam nadzieję, że skurczybyk dał radę uciec.
Na pewno.
Jesteśmy chorzy?
Nie, oczywiście, że nie.
Skąd wiesz?
Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach. Nam nic nie grozi.
Czy Jimmy nie pracował w mieście?
Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi.
Okej.
Zobaczmy, czego chcą.
Co ty wyprawiasz? Jedź!
Joel, mają dziecko.
Wiem!
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się, Tommy. Wiem, co mówię, zaufaj mi. Ktoś inny się zatrzyma.
Mogliśmy pomóc.
Masakra. Widzę, że wszyscy wpadli na ten sam cholerny pomysł.
Może moglibyśmy się cofnąć? No Kurwa mać. Zawracaj. Tommy! Tommy!
Ja pierdolę. Kurwa było. Co to kurwa było? Widziałeś?
Tak, widziałem.
Boże.
Skrę skręć tutaj! Nie, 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 nie.
Ruszcie się, ludzie.
Przed czym oni uciekają?
Zabierz nas stąd.
Staram się.
Ja!
O nie.
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy!
Nie przejadę przez nich do chuja!
Szybko, wycofaj!
Są też za nami!
Tam, tam, tam!
Trzymajcie się!
Jedź!
Uważaj!
Tatusiu? Hej. Hej!
Wracaj, skarbie, wracaj.
Nic mi nie jest. Tato?
Jestem tu, skarbie. Jestem! Podaj mi rękę. Co się stało?
Noga mnie boli.
Mocno.
I, i to mocno.
Musimy uciekać!
O Boże. Osłaniaj nas. Chodź, słonko. Trzymaj się mnie!
Okej. Tato, boję się.
Joel, uważaj!
Zamknij oczy, skarbie.
Biegnij!
Ci ludzie się palą.
Nie patrz, Sara.
Dlaczego oni to robią?
Patrz na mnie, skarbie.
Tam!
Wszystko będzie dobrze. Obiecuję.
Uciekajcie, ich jest za dużo! Tędy! Alejką! Szybko! Nie żyje!
Cholera! Zaraz będziemy na miejscu. Za momencik.
Przechodzą przez płot! Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia! Dalej! Joel! Ruchy! Dotrzyjcie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Wujku Tommy!
Spotkamy się tam.
Szybko!
Tato, nie możemy go zostawić!
Nic mu nie będzie. Jeszcze kawałeczek.
Doganiają nas! Tato?
Już dobrze, już dobrze, kochanie, spokojnie. Hej! Potrzebujemy pomocy!
Stać!
Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę.
Stój, bo strzelam!
Okej. Nie jesteśmy chorzy.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, a co z wujkiem Tommy?
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest z małą dziewczynką. Ale... Tak jest.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko... Nie. Proszę, nie.
O nie.
Sara? O nie. Przesuń rączki, skarbie. Wiem, kochanie, wiem. O Boże. Posłuchaj mnie. Wiem, że boli, skarbie. Nic nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli. Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara? Kochanie. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę. Proszę. Nie. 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 Proszę, Boże. Nie, proszę. Proszę. Nie rób mi tego, nie. Nie rób mi tego, nie.
Potwierdzono już ponad dwieście ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem przemieszczania się ludzi na terenie miasta.
Na ulicach leżały dziesiątki, setki ciał.
Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się.
Gdy znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy w swoje ręce.
Los Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy.
Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiedniej strefy kwarantanny.
Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą.
Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki.
Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy.
Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików.
Nadal możecie do nas dołączyć. Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła. Uwierzcie w świetliki.
Zaraz, moment.
Miły poranek? Drinka?
Nie, nie chcę drinka.
A ja przyniosłam ci wiadomości.
Gdzie byłaś, Tess?
W zachodniej dzielnicy. Robiliśmy tam przerzut.
My. My mieliśmy robić przerzut.
Wiesz, mówiłeś, że chcesz być sam, pamiętasz?
Spróbuję zgadnąć. Do wymiany nie doszło, a klient zwiał z naszymi tabletkami. Nie tak było?
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko.
Powiesz mi, co to jest?
Kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne? Może dostałam parę strzałów, ale... Poradziłam sobie, tak?
Daj mi to. Któryś z tych dupków przeżył?
Bardzo śmieszne.
A wiesz przynajmniej, kim byli?
Posłuchaj, oni są nieważni. Przede wszystkim ważne jest to, że to Robert, kurwa, ich nasłał.
Nasz Robert.
Dobrze wie, że go ścigamy. Wydaje mu się, że nas uprzedzi.
A to sprytny sukinsyn.
Nie. Nie jest aż tak sprytny. Wiem, gdzie się zaszył.
Chyba żartujesz.
Stary magazyn w Mission Hill. Nie wiem, jak długo tam będzie.
Jestem gotowy. Idziemy?
Mm, jestem za. Trzeci posterunek jest otwarty.
Niedługo zaczyna się godzina policyjna.
No to się pośpieszmy.
Rano dostałam papiery. Wyznaczyli mnie do prac na zewnątrz.
Nie, bez sensu. Przecież to robota dla żołnierzy.
Porozmawiam z nimi. A ty, Joel? Dostałeś już to gówniane wezwanie?
Nie.
Joel i ja mamy fuksa.
Ta, na pewno.
Uwaga! Mieszkańcy zobowiązani są do noszenia przy sobie dokumentów i okazywania ich na żądanie personelu służb porządkowych.
Patrz, nie otworzyli jeszcze. Pewnie znowu brakuje jedzenia.
Zostaw mnie! Niczego nie zrobiłem! Ręce za głowę, kurwa. Raz. Przeskanuj ich. Czysto. Czysto. Mamy zarażoną.
Nie. Nie jestem zarażona, to pomyłka.
Przytrzymajcie.
Skaner się myli. Błagam!
Patrz przed siebie. Okej, już po niej. Zamknij się! Masz szczęście. Tak się kończy ukrywanie w budynku. Wezwać ekipę czyszczącą. Dobra, dobra, już wszyscy. Będą potrzebne cztery worki.
Dobra, koniec przedstawienia. Rozejść się.
Tak jest.
Kolejni ludzie się zarażają.
To znaczy, że coraz więcej osób wymyka się na zewnątrz.
Co tam, Joel?
Siema.
Wiesz, że wzięli Marianne?
Co się stało?
Przyszli po nią w środku nocy. Powiedzieli, że trzyma ze świetlikami. Dasz wiarę?
Lepiej nie wymawiać tej nazwy głośno. Jeszcze ktoś nieodpowiedni usłyszy.
Tak. Chyba masz rację. Zatłukli ich.
Cały oddział?
Ta, z tego co słyszałam, ustawili ich w szeregu i zarżnęli jak Spokojnie.
Załatwiłam nam nowe papiery. Przejdziemy.
Dobra, jedź dalej.
Dokumenty.
Proszę.
Czego tu szukacie?
Wolny dzień. Odwiedzam kolegę.
Dobra, wchodźcie.
Dzięki.
Uciekajcie, szybko! Zamykaj!
Świetliki!
Joel, chodź, wiejemy stąd.
Punkt kontrolny numer pięć jest zamknięty do odwołania.
Joel, idziemy, chodź!
Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
Droga wolna. Idziemy.
Uwaga! Punkt kontrolny numer pięć jest zamknięty do odwołania. Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
No to łatwą drogę szlag trafił. Opatrzane, okej? Zamknął wszystkie punkty kontrolne. Musimy pójść naokoło.
Na zewnątrz?
Albo możemy odpuścić Robertowi.
Jasne.
Ej, Tess, widzisz to gówno?
Byłam tam. Jak tam we wschodnim tunelu?
Ej, czysto. Użyłem go. Nie ma patroli. A ty dokąd?
Z wizytą do Roberta.
Ty też?
A kto jeszcze go szuka?
A, Marlene wypytywała o niego. Chciała go znaleźć.
Marlene? A czego świetliki chcą od Roberta?
Myślisz, że mi powiedziała?
Co jej powiedziałeś?
Prawdę. Nie mam pojęcia, gdzie się zaszył.
Słusznie. Dobra, trzymaj się z dala od kłopotów, okej? Wojskowi niedługo będą tu szaleć.
Ta, na razie.
Marlene szuka Roberta? Co o tym myślisz?
Nie podoba mi się to. Musimy go znaleźć, zanim zrobią to świetliki.
To tutaj
Cześć, co tam słychać?
zaczyna się robić gorąco. A jak tutaj?
Cicho, ani śladów wojskowych czy zarażonych.
To chciałam usłyszeć. Joel, pomóż mi z tym.
Uważajcie na siebie.
Niech się stanie światło. Uff, Jezu, ale to wali. Nie powinni tu wrzucać, czego popadnie. Bierzmy nasz sprzęt. Cały czas leżą tu nasze plecaki.
Mało amunicji.
Czyli nie możesz pudłować. Dobra, kowboju. Podsadź mnie. Gotowy?
Tak jest.
Chodźmy.
Chodź.
Dobra.
Uważaj.
Zawsze uważam.
To podchwytliwe pytanie. Dawno nie byłem na zewnątrz.
Prawie jak randka.
No cóż, jestem romantykiem.
Tak, to widać.